Witam w następnym odcineczku. Dzisiaj chciałem pokazać na przykładzie Fiata Pandy, jak zablokować tylne drzwi w samochodzie. Przykładowo, jeśli wieziemy dzieci i nie chcemy, żeby otwierały się drzwi, żeby otworzyły te drzwi od wewnątrz. Więc mamy tutaj taką blokadę plastikową, którą należy obrócić. Tak jak widzicie, trochę się obróciło ręcznie, ale można do tego celu zastosować kluczyk, śrubokręt. No, macie kluczyk od samochodu i on tutaj idealnie pasuje. Obracacie. I teraz tak. Drzwi z tej strony otworzycie, ale od wewnątrz drzwi się już nie otworzą. Tu wejdę do auta i już Wam pokażę. Nie da rady tych drzwi otworzyć od środka. A tak jak widzicie, z tej strony się otwierają. I przy drugich drzwiach z tyłu jest taka sama blokada. Dobra, jeszcze wejdę do auta. Drzwi nie otworzy dziecko i nie wyleci z samochodu. Więc jeśli ktoś nie wiedział, to w Fiacie Panda w większości samochodów powinna być taka blokada. Ale w Fiacie Panda wygląda to w ten sposób, że jest taki biały plasticzek, który należy obrócić. No, w przednich drzwiach tego nie ma, bo zazwyczaj dzieci wozi się oczywiście z tyłu. Ja to z powrotem przekręcę tak jak było, bo ja dzieci nie wożę, więc niepotrzebna jest ta blokada. Dobra. Teraz blokada jest wyłączona. No i drzwi, jak widzicie, otwierają się. Mam nadzieję, że taki szybki odcineczek się podobał. Jeśli tak, no to lajkujcie, zostawiajcie komentarze oraz subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. Do zobaczenia, do usłyszenia i trzymajcie się. Hej!